Witajcie w kolejnym filmie. Patrzcie, jak zmokła kura. Nawet skarpetki mam mokre. Burza właśnie przeszła. Myślę, że to jeszcze nie jest koniec, chociaż w pogodzie zapowiadają, że niby już ma przestać, ale ja im jakoś nie wierzę. Zmokłam niesamowicie, no dopiero co do domu weszłam. Spodnie pod koszulkę jeszcze mam na sobie mokre skarpetki. Ale wiecie, nie ma tragedii, to nie jest ten z tych takich jesiennych deszczy, że jak przemokniecie, to strach potem, że jakąś grypę, katar czy cokolwiek się załapie. Nie ma tragedii, ale mimo wszystko no nie udało mi się. 5 minut lało, akurat 5 minut drogi i musiałam zmoknąć. Ale za to pokażę Wam, co kupiłam. W Obim parę rzeczy dorwałam super roślinę za śmieszne pieniądze, bo przeceniona była. A nie pomyliłam się, pada z powrotem. Znaczy się mówiłam, że miało niby przestać o 16, a już jest prawie 17, to dopiero jakby się wszystko rozkręca. Fajnie, bo pada, wiecie, tak sucho jest, jest tak upalnie, taka duchota, więc niech pada jak najdłużej, w tym sensie, no niech zmoczy trochę tę ziemię, bo niby już do końca tygodnia żadnych opadów ma nie być. No zobaczymy, co ten dzień przyniesie, co tydzień przyniesie, co przyniesie miesiąc, bo no sucho jest. Powiem Wam, że sucho jest fajnie, niech sobie pada, a ja już Wam pokazuję, co ja tam takiego ciekawego przyniosłam. Roztrzepana <laughs> jestem totalnie, ale to nic. Chcę Wam tylko pokazać to, co kupiłam w Obi, bo przede mną, ja nie będę Was kłamać, ja mam bałagan, ja przyszłam dopiero z pracy. Wczoraj sprzątałam, ale ja to się u nas zbyt długo nie utrzymuję. Wiecie, ja nie wiem, jak to się dzieje. Już Wam pokazuję. Na chwilkę Wam zniknę. Mam taką... W ogóle mam plan. Taki ciekawy plan. Więc... O Jezus, rachunek nawet mi zmógł. To niedobrze, bo ja chciałam sobie zostawić ten rachunek. Kupiłam sobie doniczkę, ale do niej za chwilkę przejdziemy, bo ja mam, tak jak wspominałam, wiecie, coś mi się tam w głowie uroiło, ale to... Ja nigdy nie miałam hibiskusa i pokusiłam się na niego, bo on był naprawdę jakieś tam śmieszne, groszowe sprawy. Nie! O nie! Pączek się ułamał. Ojejku, no słabo. Plan jest taki, żeby sobie go postawić na zewnątrz. On był przeceniony jakieś tam 3,50 wyższe, no jak groszowe sprawy, naprawdę. I stwierdziłam, że piękny ma ten słupek kwiatowy. Widzicie, ile pyłku na nim. I to jest niby jakaś odmiana, gdzieś tu miałam kartkę, że te kwiaty utrzymują się od 3 do 5 dni. Długo żyjący hibiskus. Unikatowa seria. Wielkie kwiaty 3 do 5 dni. Wow! No dobra, jestem aż ciekawa. A chcę sobie go postawić na balkon, wiecie, na stolik. Za takie marne pieniądze to czemu by nie spróbować i wiecie, no śliczny jest i żółty, i róż, tak jak ja chciałam, więc no, co by tu...
Nie zastanawiam się, czy pachnie, ale on nie pachnie. Trochę, wiecie, taki pobijany, jak widzieliście, już jeden pączek kwiatowy stracił. Temperatura jest niby, że można go od 14 do... W ogóle wszystko było tak ładnie opisane. Maksymalnie 2 razy w tygodniu podlewać, ale wiecie, u mnie na balkonie to tak nie przejdzie, bo tam bardzo ciepło jest. Aha, od 25 do 15, no to może mu być trochę zbyt ciepło, nie? Ale nie będę go stawiać na takim bezpośrednim palącym słońcu, tylko kupię mu ładną, ładną doniczusię. Marzy mi się jakaś taka fajna, albo może wyjmę jakąś z domu, podmienię jakąś roślinkę taką złotą, głębszą albo coś. Myślę, że będzie się ładnie prezentował. Albo jakąś bialutką, tak jak reszta doniczek. No nie wiem, jeszcze tam nie przemyślałam sprawy, ale tak mi się spodobały te kwiatki. Jakoś tak, to chyba chciałam sobie dzień poprawić, wiecie? Kupiłam też baterie, ale one są bez znaczenia. W ogóle to jest do parasola i to kosztuje 10 euro. Wzięłam trochę lepszej niby firmy, żeby wiecie, żeby nie było, że jak wezmę za 6 euro i się połamie, to potem będzie... O, grzmi znowu. Rozpogadza się, ale grzmi. Że znowu, wiecie, jakaś kicha totalna będzie. A to jest całkiem sprytne, bo można sobie to łatwo podobno wkręcić. To poprzednie to inne za 6 euro miało tu dziurę, więc stwierdziłam, że jak to jest tak ucięte, nie ma takiego mocnego kolca, to szpic nazwałam. Można powiedzieć też po polsku szpic. Czubek. Tak. Takiego czubka nie miało, było to ścięte i tam było widać dziurę, więc pewnie by się pełno piachu tam zebrało. No i różnica 6 a 10,50, mówię, wezmę ten za 10,50, bo jak się połamie, wiecie, albo zostanie w ziemi, nie da się go wyciągnąć, to będzie tragedia i znacie to, nie? I taką ogromną, to jest 30, ogromną donicę. Bo tak się zastanawiam, czy sobie wszystkich większości, no myślę, że z 5 anturiów to by mi tu spokojnie wlezło, no bo jak u mnie one tak, wiecie, rosną niemrawo, że wypuszczałem po 2 liście, takie są, to pomyślałam, jakby je wszystkie ładnie tak, wiecie, mniej więcej tego samego rozmiaru skumulować w jedną donicę, to może by to lepiej wyglądało. Też nie powiedziałam, że wsadzę je w jakąś malutką, tylko taką dużą i teraz musiałabym tak, dlatego zachowałam rachunek, bo jakby jednak nie wyszedł mój plan, jakbym nie znalazła osłonki, bo te donice tak, czasem są, czasem ich nie ma, potem wiecie, bywają, nie ma ich. Jedna taka chyba kosztuje 3,70, tak coś mi się wydaje. Taka donica. Sprawdźmy sobie w tym moim tym. A, to 11 euro kosztowało. A doniczka kosztowała 5 euro! Jezu! No dobra, ale wielka jest, a takich w domu nie mam i też jak przesadzałam tą palmę kanaryjską, to wydawało mi się, że może w tamtą bym coś wsadziła, ale ona jednak tak duża nie jest, więc wzięłam sobie tą i będę myśleć. Mam takich ze 4 anturia, które dobrze by wyglądały w grupie, to też są takie, które mi się jakoś powtarzają. Też zerknę, jak będę przesadzać, jak to wygląda korzeniowo, więc przygotuję sobie ewentualnie więcej tych anturiów. Może nawet wydarzy się to w tym odcinku, a kto wie, kto wie. Póki co chyba będę kończyć, bo muszę się jednak wziąć za to sprzątanie. A też wiecie, jak to jest ze sprzątaniem. Tu się coś chwyci, tam się coś chwyci, jeszcze pomiędzy trzeba zrobić obiad, więc póki co ja uciekam do roboty, domowej roboty, no bo trzeba, no trzeba też taką mi wykonać. Choć powiem Wam, że jestem taka trochę nietomna, no to pewnie przez tą pogodę. Jest strasznie duszno, jest gorąco, jest duszno, popadowuje, wieje i no taka pogoda nie za ciekawa. Już się ziewa. Do zobaczenia za niedługo. Minęło parę dni i słuchajcie, oddałam tą doniczkę z Obiego, bo jednak była za duża. Znaczy się objętościowo super fajna, tylko problem był taki, że nie zmieściła mi się. Nie mogłam znaleźć osłonki i ciul, wiecie co? I dobrze, że mam rachunek z Actiona. Kupiłam mniejszą, to jest rozmiar 27, a ja myślałam, że to jest 26. Dokupiłam sobie też taką za 11 euro. Wyobrażacie sobie, że to kosztuje 11 euro? Bo poprzednia była ta brązowa donica 30, teraz mam właśnie trochę mniejszą, 27, ale co z tego, patrzcie, komplet nie pasuje do siebie. W sensie, no nie, no to nie dla mnie, no to tak nie powinno wyglądać, więc muszę coś, no chyba oddam, po prostu oddam. Powiem, że jednak za mała jest. Wiem, że były też 28, przynajmniej tak było kiedyś napisane i może jakby mi się trafiło i udało kupić 28, to by było nieźle. Fajna, taka nawet metalowa, zwykła, podstawowa, może tak się odwrócę, będzie lepiej widać. To jest jej kolor. I w zamyśle miały być anturia, a <laughs> wydaje mi się, że dalej będziemy to przykładać, no bo nie da rady, no nie da rady, ja bym musiała, ja muszę mieć osłonkę, bo jak będę podlewać, to wiecie, to będzie jedna wielka katastrofa, a podstawka zazwyczaj jest na tyle płytka, że i tak by mi pewnie ta woda gdzieś tam przeleciała, a tego bym chciała uniknąć. Jest gorąco, słuchajcie, czekaliśmy 5 minut w aucie, bo wesele, ślub, turecka rodzina, wkleję Wam teraz filmik taki krótki.
No muzyka gra, wszyscy się cieszą, radują. <laughs> Zastawili nam i garaż, i praktycznie wjazd do budynków i stoimy no za nimi, no bo nie ma jak wjechać. A też w naszych okolicach jest o tyle ciężko z parkingami, że nie ma gdzie stanąć, więc czekam. Najwyżej trąbią, potrąbną czy cokolwiek, to wtedy mąż zejdzie. Chociaż mąż poszedł, wkurzył się <laughs> trochę, poszedł z psami na spacer, więc jak my możemy poczekać, to inni też mogą poczekać. Niech się ludzie radują z tego ślubu, niech czerpią. Tam impreza się dzieje. No i kicha. Kicha jak nic, pomyślałam, że będzie mi to pasować i wezmę się za to przesadzanie, bo już mi trochę ręce korcą, chciałabym coś pozmieniać i no nie ma jak, <laughs> nie ma jak. Może w poniedziałek uda mi się dostać, jakoś w tygodniu będzie jakaś dostawa, to może coś wtedy trafię większego, bo ostatnio byłam i szukałam trzydziestek, nie było trzydziestek, więc znalazłam dzisiaj, tak jak mówiłam, 26, a jednak i tak nie będzie pasować. Jeszcze Wam pokażę coś z balkonu, jak nasturcja, jakie ona ma piękne kolory tych kwiatków. Mam w tym miejscu i ta jest całkiem fajna, ona w ogóle ma ładne listki, ja już Wam wspominałam, że są bardzo ładne. To już jest w tej dużej donicy, wszystko sobie stoi, ale no kolory kwiatków to są takie fajne, żółciutkie, a ta druga ma dużo, dużo ładniejsze, już Wam pokazuję. Nasturcja też ma taki plus, że te kwiaty bardzo długo się trzymają. Spójrzcie, jaki on ma piękny kolor. No kurczę, nie chcę ostrości złapać. Taki ni to pomarańcz połączony z żółtym, no śliczny. Ten odcień jest ładny, ten już jest mocniej pomarańczowy nawet niż tamte. Tamte były w żółć, te idą znowu w taki pomarańcz, a ten taki ładny łososiowy kolor. No i ponownie odżyła trochę tutaj ta petunia. Fajnie wygląda, <laughs> mówię wam, że ta donica zrobiła się taka kolorowa. Tak patrzę, czy tej wody mi ubywa. Chyba trochę tak, więc jest dobrze. Wydaje mi się, że ponownie działa ten system nawadniający, a przez 3 lub 4 dni w ogóle nie działał. No i banan, kolejny liść, liść za liściem. Jeden się nie rozkręci dobrze, a już tutaj pewnie widać ze środka taki kolejny wychodzący. Cudowne ma te liście. Coś innego. W ogóle tu z tyłu taki pomarańczyk pasuje do tej nasturcji. Więc jakby ktoś chciał taką ciekawą nasturcję, to Wam ją polecam, bo super wygląda. Nie wiem, czy to słychać, ale oni dalej grają. Idę po psy, bo mąż poszedł z psami, mówi, że jakieś tam miejsce się zrobiło, to idę je odebrać i się gdzieś tam przyparkujemy. Wzięłam sobie drożdżóweczkę z borówkami, bo nawet się ubrudziłam, słuchajcie. Borówczanka, nie jagodzianka. O, jak przyjemnie zawiało. Dzisiaj mamy fajny dzień, bo jest tak słońce, chmury i tak jak siedzę na balkonie, to słyszę, że dalej <laughs> ich słychać, jak tam imprezują. To chyba coś jak, wiecie, jak w Polsce odbierają pannę młodą, no to coś w tym stylu. Impreza jakich mało, bo jakiś starszy pan przeprosił. I my już stoimy w garażu.
Podgryzam w międzyczasie jagodziankę, ale już mnie gonią do roboty, trzeba psom ręcznik zorganizować. Wy macie swój ręcznik, nie? Patrzcie, jaka tu jest impreza w ogóle. Jeden czeka. Chyba w szafie jest ręcznik. Piękny jest ten kwiatek hibiskusa. Ale co zauważyłam ostatnio, przez te wiatry i ulewy, bo to co chwilę tak jest, ułamał mi się jeden kawałek. I chyba sobie go po prostu dorwę już do końca i wsadzę go tutaj w ziemię, może on się ukorzeni. Wątpię w to, naprawdę w to wątpię. A szkoda, bo dosyć, o widzicie, jakieś pączki kwiatowe tu były. No nie wiem. No słabo wyszło, po prostu słabo. Tu jeszcze są jakieś nowe pączki kwiatowe. Fajnie sobie nawet radzi. Nie mam go zbyt długo na tym balkonie, ale daje radę. No szkoda, że się tylko ułamał. Dałam mu osłonkę, wiecie, żeby można było wodę wlać, ale patrzcie, jaki to jest problem z tymi osłonkami. No nie chcą. Po prostu tragedia, jedna wielka tragedia. Banan w pełnej okazałości. Przez to, że się zrobiło tak ciepło i tak ruszyły rośliny na balkonie, no to naprawdę zrobił się odcinek typowo tarasowy. Więcej czasu ostatnio tu spędzamy niż na roślinach domowych. Lawenda jeszcze kwitnie, no super wygląda. Jakieś tu pączki jeszcze się pokazują, więc jest szansa, że będzie jeszcze to długo dosyć trwało. Tylko ten zielnik taki trochę, nie? Patrzcie, udało mi się i ususzyłam go. No niestety, nie poszło mi. Ale nie usuwam, może wiecie, może coś tam odbije w przyszłym roku od korzenia. Nie będę tego na razie tykać, już niech tak zostanie. Biegną już, biegną psy. Więc ten vlog to się przyciągnął na parę dni. Perypetie doniczkowe, osłonkowe niestety nierozwiązane. Wymieniłam, chyba widzieliście w tym filmie, bo już naprawdę on chyba ponad tydzień trwa, jak nie lepiej. Ale wymieniłam ponownie doniczkę i oddałam osłonkę, bo jednak jest za mała. No widzieliście, tam wystaje ranta, to bez sensu, to nie na tym rzecz polega. I będąc w Actionie, i tu wam teraz wkleję <laughs> zdjęcie, no nie spodziewałam się, takie zaskoczenie, bo na dworze jest chyba dzisiaj jeszcze ponad 30 stopni, mamy tą falę upałów, ale to już ma się zmienić, za chwilę będą deszcze przez cały tydzień chyba, no to nieważne, na pogodę trzeba sobie tak, wiecie, postękać trochę. Ale jak widzicie, w Actionie już jesień. Super są te dynie, powiem wam, żeby gdyby to była jedna dynia, a nie trzy, to bym pewnie sobie wzięła, bo to tak fajnie, no już od września czy od końca sierpnia spokojnie można sobie taką dynię, o patrzcie, no on się cieszy, bo wróciłam do domu, tak, no nie było mnie, no ja wiem, <laughs> już i nie całuj, no weź, nie przy ludziach.
No i fajna sprawa, te jesienne dekoracje. No, dynie rewelacja. Tam nawet był taki ekstra kocyk w pomarańczowe dynie, biały, śliczny. I zatęskniłam, powiem Wam, że zatęskniłam za jesienią. Przez to, że jest tak gorąco, to jak mi się zawsze przypomina, jak są takie upały po te 30 stopni, że ja lubię jesień, ja lubię wiosnę, ja lubię jesień, ja nie przepadam za upałami, dla mnie to jest po prostu męka. No może jeszcze jak się gdzieś pracuje, gdzie miejsce sklimatyzowane, to się da znieść, ale jak w pracy macie ponad 30 i na zewnątrz macie 30, no to już nie jest za fajnie, to się po prostu robi męczarnia, a tych upałów to już chyba z 2 tygodnie były. Na szczęście pomału się kończą, więc no, na szczęście dla niektórych nie, dla mnie akurat jak najbardziej. No i jesiennych rzeczy coraz więcej. Fajnie było patrzeć. Ja wiem, że ktoś powie, no gdzie, dopiero baseny powinni, a tu już wiecie, pomału z tego asortymentu się wychodzi. Ale znalazłam coś, jak widzicie, ja mam zawsze taką rozczochraną fryzurę i taką jakąś nowość mam. Boże, psy mnie trzęsą mną. Nie wiem, czy to widać. Ja tak przybliżę, o tak będzie lepiej. To na włosy jest. Niby to ma pomóc w tym, żeby nie były takie roztrzypane. Jakieś naturalne olejki i tak dalej, więc myślę, że chia seed, nasiona z pestek chia, ekstrakt z pestek chia, naturalny 90%. No jestem ciekawa, jakie to... No jednak ja jestem dosyć mocno rozczochrana, a nie lubię sprayów do włosów, bo wtedy mam wrażenie, że mam taki hełm na głowie, że to się wszystko twarde robi. I przy okazji znalazłam Kameleo. Kameleo, wydaje mi się, że to jest polska firma, ta marka, że ona dużo polskich rzeczy produkuje. Tak mi się coś kiedyś o oczy obiło, że widziałam to też w Polsce i wydaje mi się, że to jest właśnie polska. Tak, polska marka. I oni czasem mają nawet całkiem fajne produkty i u nas w Niemczech, w Actionie się one trafiają, więc wzięłam sobie odżywkę, była jeszcze chyba do kręconych włosów, niby daje jakieś tam, wiecie, do zniszczonych. Jak widać, no moje takie rozczochrane przydałoby im się trochę ogłady. Więc tyle by było, jeśli chodzi o perypetie doniczkowe. Chyba tym filmem je zakończę, bo wyjdzie strasznie długi ten odcinek. Rozwleczony, mam nadzieję, że nie zanudziliście się na śmierć. Patrzyłam jeszcze, czy są właśnie te doniczki, bo one osłonki, bo one miały być, no nie mogę patrzeć na tą fryzurę, bo one też miały być w rozmiarze 30, ale nie znalazłam. Kto wie, kto wie, może uda mi się coś w Pepco znaleźć. Może, fajnie by było, jakbym sobie jakąś z Polski przywiozła doniczkę. Myślę, że może zrobię właśnie taki haul zakupowy z rzeczami z Polski, co stamtąd przytachałam. Pewnie niedużo, bo ja zazwyczaj albo połowy zapomnę, albo nie mam czasu na jakieś takie zakupy, że na przeglądanie, rozkoszowanie się tym, co bym mogła sobie kupić, ale do Pepco chciałabym zajrzeć, choćby po to, żeby popatrzeć, co ciekawego mają i może uda mi się właśnie jakąś konkretną osłonkę za jakieś takie śmieszne pieniądze wytachać, bo przydałaby mi się. A teraz Wam jeszcze pokażę Anturium, które mi zaskoczyło, bo właśnie ja chcę te doniczki, tak jak mówiłam, żeby wsadzić więcej anturiów w jedną konkretną rzecz i te, które sobie tak gorzej trochę radzą, czy wiecie, jakiegoś tam po jednym, dwóch liście mają, to fajnie wyglądałyby w kupie. A teraz pokażę Wam, jak mnie jedno z tych anturiów zaskoczyło i w sumie ja chciałam chyba je wsadzić do tej doniczki, ale teraz to już się nie odważę. Pokażę Wam liścia, przypomniało mi się, byłam ostatnio w Obim i taki króciutki pogląd na dekorację w Obim. No tak wiecie, dla porównania, co jest w Actionie, a co jeszcze w Obim jeszcze, no bo tak jak widzieliście rzeczy jesienne, a tu w Obim jeszcze lato pełną, pełną parą, bo i truskawki, i cytrynki, no sami sobie zobaczcie. To tak na samo zakończenie tego filmu spójrzcie, jaki on jest ogromny. Wielki, niesamowicie wielki liścioch wyrósł, ale widzę, że tu jakąś taką brązową plamkę ma, no coś tutaj się niedobrego stało. Delikatnie tak zgryziony przez przędziorkę, u mnie to chyba jakiś standard jest, że gdzieś zawsze jakiś przędzior wyjdzie, ale liść, no bajka. No i tak miałam już w planie, tak myślałam, że może by go, wiecie, wysadzić, a to on jest chyba w ogóle wyhodowany od siewki, od mojej jakiejś tam mini siewki. Piękny, zaskoczył mnie niesamowicie. No już raczej, no jeszcze jest taki delikatny w dotyku, więc może ciut odrobinkę urośnie, ale wątpię w to. Ale ogrom tego liścia, no cudo, cudo. No dobrze, to na ten moment ja już się z Wami żegnam. Życzę Wam udanego dnia i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!